Przedstawicieli oddziału IPN w Gdańsku, pana Przemysława Olstowskiego, profesora Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk, członka Komitetu Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa przy oddziale IPN w Gdańsku. Witam delegację Oddziałowego Biura Upamiętniania Walk i Męczeństwa na czele z naczelnik Katarzyną Lisiecką. Witam organizatora uroczystości, pana Tomasza Ewertowskiego, wójta gminy Lubawa. W imieniu organizatorów pragnę powitać przybyłych gości. Pana Jana Laskowskiego, przewodniczącego Rady Gminy Lubawa wraz z radnymi. Pana Piotra Kornatowskiego, przewodniczącego Rady Gminy Rybno. Serdecznie witam sołtysów na czele z sołtysami plebiscytowych miejscowości. Pana Kazimierza Chyzińskiego, sołtysa Lubstynka oraz pana Piotra Chyżyńskiego, sołtysa sołectwo Naguszewo-Groszki z gminy Rybno. Witam serdecznie księdza Karola Schmidta, proboszcza parafii w Złotowie. Witam kierowników Urzędu Gminy Lubawa, jednostek organizacyjnych oraz dyrektorów gminnych szkół. Witam serdecznie przedstawicieli kierowników jednostek organizacyjnych z sąsiedniej gminy Rybno. Przedstawicieli stowarzyszeń, ochotników z jednostek ochotniczych straży pożarnych gminy Lubawa, Klubu Seniora w Złotowie, Mortęgach oraz Koła Gospodyń Wiejskich w Tuszewie. Serdecznie witam delegację pocztów sztandarowych, wszystkich mieszkańców oraz przybyłych gości. A teraz o zabranie głosu poproszę wójta gminy Lubawa, pana Tomasza Ewertowskiego.
Szanowni Państwo, drugi rok się spotykamy tutaj w miejscu Lubstynek. Jak Państwo pamiętają, w ubiegłym roku się odbyła uroczystość tutaj postawienia tego kamienia i upamiętnienia właśnie tego, co się wydarzyło już 101 lat temu. Plebiscyt na Warmii i Mazurach i Powiślu został przeprowadzony 11 lipca 1920 roku w wyniku ustaleń traktatu pokojowego w Wersalu kończącego I wojnę światową.
Jego celem było ustalenie przynależności terytorialnej obszarów, które według strony polskiej ze względów historycznych oraz etnicznych powinny zostać przyznane odradzającej się Rzeczypospolitej. Pomimo że powiat lubawski nie był objęty postanowieniem w sprawie przeprowadzenia plebiscytu, odegrał istotną rolę w akcji plebiscytowej. Wielu mieszkańców ziemi lubaskiej podejmowało działalność agitatorską na terenie objętych głosowaniem. Wśród nich byli ksiądz Alfons Mańkowski z pobliskiego, proboszcz z pobliskiego Złotowa oraz ksiądz Franciszek Majka z Sampławy, którzy prowadzili wykłady z historii dla polskich działaczy plebiscytowych. Jak Państwo wiedzą, wynik plebiscytu okazał się z wielu względów niekorzystny dla Polski. Wpływ na to miały oczywiście czynniki zewnętrzne, takie jak tocząca się wojna polsko-bolszewicka. My do końca nie zdajemy sobie może sprawy, ale to był 11 lipca był plebiscyt, a 15 sierpnia cud nad Wisłą, czyli w zasadzie to był okres, gdzie Niemcy mówili Polakom, że jak zagłosujecie za, nie zagłosujecie za Niemcami, to traficie pod zabór rosyjski ponownie, a wielu Polaków, że tak powiem, i rodziny również z tego terenu było wysiedlanych na Syberię. Tym bardziej nas to cieszy, że nasi mieszkańcy, mimo tej propagandy niemieckiej i tej sytuacji tutaj w naszym kraju, mimo wszystko zdecydowali się głosować za Polską. Ja może podam dane dla przypomnienia. W Lubstynku na Polskę oddano 93 głosy, na Niemcy zaś 51 głosów. W Czerlinie, który w latach 98-20 nosił nazwę Mały Napromek, przewaga była niewielka, 45 głosów za Polską i 43 głosy za Niemcami. Zdecydowane zwycięstwo odnotowano w Groszkach, gdzie aż 69 mieszkańców opowiedziało się za Polską, przy jedynie 9 głosach oddanych na Niemcy. Majątek Napromek, w którym na skutek zastraszenia robotników przez gospodarza strona niemiecka osiągnęła przewagę głosów 39 do 10. Po wniesionych protestach strony polskiej znalazł się w granicach II Rzeczypospolitej.
Także na szczególne uznanie i pamięć zasługują wszyscy mieszkańcy obszaru plebiscytowego, którzy wbrew terrorowi niemieckiemu, zastraszaniu i szykanom zdecydowali się spełnić swój patriotyczny obowiązek i widać, że te przywiązanie do naszej ojczyzny było bardzo silne. Proszę Państwa, chciałbym w tym momencie również, bo wpłynął na moje ręce list od pana wojewody, także go w tej chwili odczytam. Adres: wójt gminy Lubawa Tomasz Ewertowski. Szanowny panie wójcie, uprzejmie dziękuję za zaproszenie na 101. rocznicę plebiscytu na Warmii i Mazurach. Pozdrawiam organizatorów dzisiejszego wydarzenia, zaproszonych gości oraz wszystkich uczestników. W pełni doceniam wysiłki i podejmowane inicjatywy, które upowszechniają znajomość tego rozdziału najnowszej historii Polski, niezwykle istotnej dla naszego regionu. Dramatyczne wydarzenia z okresu akcji plebiscytowej nie przeszkodziły mieszkańcom naszej ziemi w zachowaniu polskiej tożsamości i dziedzictwa oraz nie pozbawiły ich dalszej determinacji w zabieganiu o przyłączenie rodzinnego regionu do Rzeczypospolitej. Jesteśmy im wdzięczni za przekazywanie z pokolenia na pokolenie wiary w odzyskanie przez nasz naród własnego, suwerennego państwa. Jestem przekonany, że przykład i wierność i ofiarności wpisał się nie tylko w naszą tradycję i historię, ale także aktualnie jest inspiracją do postaw patriotycznych. Organizatorom uroczystości chciałbym przekazać wyrazy podziękowania za trud i konsekwencje w upowszechnianiu historycznej wiedzy, a także pielęgnowaniu pamięci. Zaś wszystkim uczestnikom życzę wielu refleksji oraz zadumy nad minionymi wydarzeniami. Łączę wyrazy szacunku. Artur Chojecki, wojewoda warmińsko-mazurski. Proszę Państwa, w tym momencie też bym chciał podziękować tutaj współorganizatorowi IPN. Chciałbym podziękować księdzu proboszczowi za odprawienie uroczystej mszy świętej, pocztom sztandarowym, radom sołeckim, Strażakom, moim współpracownikom i pracownikom urzędu i wszystkim, którzy tutaj przyczynili się do przygotowania tej uroczystości. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję, panie wójcie, za wprowadzenie w tematykę uroczystości. Natomiast teraz poproszę o zabranie głosu profesora Przemysława Olstowskiego. Zapraszam.
Organizatorom za zaproszenie, władzom gminy, Instytutowi Pamięci Narodowej, bo to zaszczyt być tutaj wśród Państwa i móc mówić o sprawach z tamtego czasu, wygłosić kilka refleksji z górą 100 lat po tamtych wydarzeniach bardzo trudnych dla tutejszej społeczności, dla państwa polskiego, które wówczas walczyło o przetrwanie, a które starało się na miarę bardzo skromnych możliwości nie zapomnieć o rodakach w Prusach Wschodnich i o zadaniu, jakim wówczas był plebiscyt, o którym najważniejsze rzeczy pan wójt powiedział i podstawowe informacje znajdą państwo na tej tablicy, do zapoznania się z którą gorąco zachęcam. Jest pod każdym względem bardzo dobrze przygotowana i <clears throat> tak jak to się zazwyczaj dzieje z tablicami, miejscami upamiętnień przygotowanymi przez Instytut Pamięci Narodowej w całym kraju. Proszę <clears throat> Państwa, <clears throat> gdy myślę o plebiscycie, to pamiętam, bo jeszcze na początku lat 80. babcia mi mówiła, twój pradziadek mało tam wtedy nie zginął. Mieszkał w powiecie lubawskim. Mój dziadek urodził się w Małym Głęboczku w 1905 roku, więc pradziadek pewnie był jednym z polskich agitatorów plebiscytowych, którzy z powiatu lubawskiego ruszyli za kordon, żeby pomagać świadczyć za Polską. Administracja powiatowa, podobnie jak w powiecie brodnickim, też, ale tutaj szczególnie w powiecie lubawskim, też na miarę możliwości dokładała starań, żeby przygotować kadrę agitatorów plebiscytowych, którzy za kordonem będą pomagali miejscowym działaczom ruchu polskiego, co było, jak wiemy, sprawą niebezpieczną. Bardzo wielu pobitych były sytuacje pobicia na śmierć. Symboliczną taką sytuacją jest śmierć już na początku roku 1922 w Barczewie, w Prusach Wschodnich, wtedy się to nazywało Bartenstein, pierwszego starosty lubawskiego, doktora Teofila Rzepnikowskiego, jeszcze powstańca 1863 roku. On w grudniu 1920 roku zdał starostwo swojemu następcy, Julianowi Sas-Jaworskiemu. Pracował nadal jako lekarz, udzielał się społecznie.
I w tych też sprawach udał się w styczniu 22 roku do Prus Wschodnich. Tam w restauracji został przez miejscowych Niemców pobity. Pobity tak ciężko, że zmarł już w Polsce i został pochowany na cmentarzu w Lubawie. To spotkało byłego starostę Rzeczypospolitej po tamtej stronie, więc cóż mogło spotkać szeregowych działaczy plebiscytowych. Gdy myślę o tym wszystkim, to myślę o ludziach, którzy nie mieli tyle szczęścia, ile mieszkańcy kilku miejscowości, jak Lubstynka, Czerlina, Napromka, Groszek, którzy wygrali głosowanie. No w przypadku Napromka przyłączenie do Polski było dopiero po proteście strony polskiej, jak wiemy. Dzięki czemu udało się przezwyciężyć działania strony niemieckiej, które spowodowały, iż wynik plebiscytu po prostu nie był prawdziwy w wyniku zastraszania pracowników przez pracodawcę, właściciela majątku. Ale to były miejscowości blisko granicy z Polską, tych powiatów, o których jeszcze w Prusach Zachodnich, jak powiat brodnicki czy lubawski, Niemcy mawiali polnische Ecke Westpreußens, prawda? Polski kąt w Prusach Zachodnich, ponieważ nawet w świetle statystyk pruskich to było 70 kilka procent w powiecie ludności polskiej. W skali całej prowincji Prusy Zachodniej ludność niemiecka miała przewagę. To tą część, którą przyłączono do Polski, która stała się województwem pomorskim, to było to, co świętej pamięci profesor Kazimierz Wajda nazwał zwartym polskim obszarem etnicznym Prus Zachodnich. Tam, gdzie ludność polska miała przewagę w skali powiatów wiejskich. Dlatego też przyłączono tą część Prus Zachodnich bez Gdańska, bez Elbląga. Czas pokazał również, że i bez Kwidzyna. Powiśle, Warmia, Mazury. O przyszłości tego obszaru miał zdecydować plebiscyt. O przyszłości większości Prus Zachodnich, która trafiła do Polski, zdecydowano jeszcze na Kongresie Paryskim i później zapisami w Traktacie Wersalskim, gdzie też potwierdzono status Wielkopolski, która zbrojnie wyzwoliła się sama. Na Górnym Śląsku też miał być plebiscyt. Jak wiemy, udało nam się przyłączyć 40% dopiero po trzecim powstaniu. W sytuacji, gdzie zaangażowanie państwa polskiego na Górnym Śląsku było niepomiernie większe, gdzie komisja międzysojusznicza dzięki Francuzom nam sprzyjała, na Warmii, Mazurach, Powiślu tego nie było. <clears throat> Wedle zgodnych świadectw Komisja Międzysojusznicza i siły wojskowe sprzyjały Niemcom. W dodatku działacze polscy stanęli w obliczu nacisku ze strony administracji pruskiej, ze strony policji, ze strony niemieckich ugrupowań paramilitarnych, bardzo licznych, składających się z byłych frontowych żołnierzy niemieckich. Pamiętajmy też o pewnej wspólnocie losów, jeśli chodzi o Prusy Wschodnie i o to, co oni przeżyli w 14-15 roku. Najazd rosyjski to było to, co łączyło także. W lipcu 20 roku najazd bolszewicki, Rzeczpospolita walcząca o przeżycie. Sytuacja, która niemieckiej propagandzie z pewnością pomagała. Pierwszy rok państwowości polskiej na odzyskanym Pomorzu też wynikowi polskiemu w plebiscycie nie sprzyjał. Polska administracja, która zastąpiła niemiecką, zaczynała dopiero z różnych względów, nie mogła radzić sobie jak należy. Z tego tytułu polskie województwo pomorskie oknem wystawowym dla ludności na obszarach plebiscytowych też być nie mogło. Przegraliśmy w moim zdaniem i nie tylko moim, pewnie dlatego, że niezależnie nawet od terroru niemieckiego, bardzo dotkliwego, nacisku ze strony pracodawców, przecież oni wszyscy wiedzieli, kto jak będzie głosował. To się odbywało w gminach, często małych społecznościach, ale większość tamtej ludności na Warmii, Mazurach do Polski nie chciała. Tych, którzy byli za Polską, po prostu było za mało. Dlaczego o tym mówię? Bo tym więcej chylić należy czoła przed tymi, którzy mieli odwagę być za Polską. Powiedzieć tak, głosujemy za Polską, chcemy do Polski. Były gminy, których plebiscyt wygrano, ale były zbyt daleko od granicy, w powiecie raszelskim, ostródzkim, nidzickim, olsztyńskim. Stanowiły pewnego rodzaju polską enklawę. Zostały w prowincji Prusy Wschodnie. Ta odwaga, samozaparcie tych ludzi było nie tylko wbrew niemieckim bojówkom, nie tylko wbrew niemieckim pracodawcom, policji czy administracji. Ten heroizm narodowy polegał też na tym, że było się przeciwko większości i świadczyło się o tym, że się jest Polakiem, co po plebiscycie nie było rzeczą prostą. Spore szeregi już na terenie państwa polskiego, Związku Rodaków z Warmii, Mazur, Powiśla i ziemi malborskiej świadczyły o tym. To były setki i tysiące ludzi, egzulantów, którzy musieli zostawić swoją ojcowiznę, wyjechać, bo nie byli pewni swojej przyszłości. Bo ta większość, która do Polski nie chciała, manifestowała to bardzo agresywnie. Był i czas powojenny, i I słabość ruchu polskiego, i agresywność bardzo tamtej strony, nie tylko Niemców zapewne. Wielu naszych rodaków na swoich plecach to wówczas poczuło. Dlatego gdy o nich myślę, to głęboko chylę czoła przed ich poświęceniem, przed zaparciem, przed niewypieraniem się polskości. Później przez kolejne 20 lat, już w Prusach Wschodnich, kiedy zwłaszcza w latach 30. to było już funkcjonowanie w państwie hitlerowskim, w państwie stanu wyjątkowego. I gdy o tym myślę, myślę też o gorzkim epilogu, który nastąpił w roku 45 i trwał przez następne kilkadziesiąt lat. I dla Warmiaków, i dla Mazurów z różnych względów. Tablica, którą tu w zeszłym roku poświęcono, i tablica, którą postawił Instytut Pamięci Narodowej, ma przypominać o mieszkańcach tej ziemi i naszych rodakach z Warmii, Mazur, Powiśla, ziemi malborskiej, którzy wówczas świadczyli za Polską, wbrew ogromnym przeciwnościom losu, wbrew temu, że wielu, tym szczególnie aktywnym, przyszło tutaj zostawić wszystko i wyjechać do Polski. Wyjeżdżali w obawie o zagrożone życie, zdrowie swoich najbliższych. Umieli świadczyć o Polsce. Gdy o tym myślę, to czasem przypomina mi się jeden z felietonów Melchiora Wańkowicza o sytuacji w 1939 roku na początku września w Gdańsku, w Wolnym Mieście Gdańsku, kiedy przesłuchują Kaszuba, działacza polskiego, pracownika portowego, i pada pytanie o narodowość. On mówi Polak. Pada szydercze pytanie od kiedy? On spokojnie mówi od zawsze, chociaż wiedział, co go za to spotka. Taką samą postawę umiało prezentować wielu mieszkańców pochodzących stąd i tych, którzy mieli szczęście znaleźć się w Rzeczypospolitej, i tych, którzy po plebiscycie zostali za kordonem. Często, jak powiadam, wbrew większości, wbrew pracodawcom, pewnie też podziały biegły przez całą rodzinę, bo pamiętajmy, że oni mieszkali w państwie pruskim, poza Warmią, Powiślem, ziemią malborską. W przypadku Mazurów w Rzeczypospolitej nigdy nie mieszkali. To łączył ich język, mowa. Mazurzy w większości byli protestantami. Na Warmii mogło wyglądać to trochę lepiej, ale ruch polski w czasie zaboru pruskiego nie miał tutaj tak dobrych warunków rozwoju jak w Prusach Zachodnich czy Prusach Królewskich na Pomorzu. Nie mówiąc już o Wielkopolsce czy Śląsku.
To wymagało ogromnego nakładu sił, środków, samozaparcia na co dzień, bo przecież życie na co dzień składało się przede wszystkim z pracy, a jeszcze znaleźć czas na działalność narodową, na to, żeby chodzić od chaty do chaty z kalendarzem katolickim czy ewangelickim, jak w przypadku Mazur, gdy się czyta czasem meldunki oficerów oddziału drugiego wywiadu wojskowego, który miał swój udział w polskiej akcji na Mazurach w okresie międzywojennym. To świadectwa polskich działaczy na Mazurach, którzy jeździli rozwodzić kalendarz ewangelicki dla Mazurów. Czy to był gorąc jak dzisiaj, czy kopny śnieg zimą, przemierzali miejscowości, które często dzieliły po kilkadziesiąt kilometrów i opisują trudności, które napotykały, nie tylko ze względu ze strony hitlerowców, ale taki zwyczajny opór materii wynikający z różnych stron i z różnych względów. Tym bardziej podziwiać należy samozaparcie tych ludzi, że przetrwali, że doczekali Polski i przyszło im tam po 1945 roku żyć bez względu na rozmaite, często niełatwe przeciwności. Cześć i chwała naszym przodkom, którzy byli za Polską, nie bali się tego, nie bali się poświęcić tego wszystkiego, co mają. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia, co mieszkańcy Lubstynka. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Dziękujemy, panie profesorze, za bardzo interesującą prelekcję o tych trudnych czasach naszej ojczyzny. Natomiast, szanowni państwo, teraz nastąpi moment uroczystego złożenia wiązanek kwiatów przez delegację. Poproszę delegację o ustawienie się.
Szanowni Państwo, w ubiegłym roku została odsłonięta tablica wykonana z brązu dłuta rzeźbiarza Dawida Wawrzyniaka, upamiętniająca Polaków, którzy w tamtych dniach opowiedzieli się za odrodzoną Rzeczpospolitą. Dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować tablicę informacyjną o historii plebiscytu przygotowaną przez Oddział Biuro Upamiętniania Walki Męczeństwa Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku. Bardzo ładnie tutaj osadzono przez strażaków. Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów dzisiejszego wydarzenia serdecznie dziękuję Państwu za udział w uroczystości. Na zakończenie części oficjalnej zapraszam do zapoznania się z tą tablicą, a następnie zapraszam Państwa do restauracji Zielony Zakątek tutaj na miejscu w Lubstynku, gdzie przygotowaliśmy dla Państwa poczęstunek. Tam na miejscu będzie towarzyszyć Państwu także wystawa Plebiscyt 1920 roku, walka o polskość Warmii, Mazur i Powiśla. Dziękuję za uwagę, kłaniam się pięknie.
I zapraszamy do zdjęcia może.